No, witam. <clears throat> Dzisiaj Wam chciałem przedstawić taką ładną Daytonę w klasie pojemnościowej 125 w dobrej cenie. 14-konny silnik w cenie nieco ponad 14 tysięcy złotych. Dla osób 1,70 m do 1,90 m, dla wysokich osób, chociaż tutaj siodełko jest dosyć nie za wysoko. Jest tak, że ja mam 1,80 m, sięgam do ziemi obiema stopami na płasko. Natomiast tutaj chodzi o to, że tu jest bardzo duża przestrzeń na nogi. Także tutaj w sobotę pan mierzył wzrost prawie 1,90 m i tutaj jeszcze miał zapas. Także nie wychodziły mu tu kolana poza obrys zbiornika. Także pojawił nam się ciekawy sprzęt z ABS-em. Także tutaj raczej konkurencji w tym momencie nie ma, jeśli chodzi o dużej i tak wyposażonej, bo mówię, tu jest ABS, silnik chłodzony cieczą 14-konny, pełne, mocne oświetlenie LEDowe, naprawdę dobrze to działa. To jest jego licznik. Podstawowe dane, obroty, biegi, kontrolka ABS-u, kontrolka check engine, wskaźnik paliwa, zegarek, jeden trip i kontrolka przegrzania silnika. Nie ma czujnika temperatury ani wskaźnika, ale ma taką kontrolkę. Oświetlenie. Bardzo mocne oświetlenie. Pełne LEDowe. Wykonanie tego pojazdu solidne. Także myślę, że jak ktoś chciałby mieć motocykl, żeby nie wyglądać na nim jak na dziecięcym rowerku, mówię, ma wzrost powyżej 1,70 m, nawet do 1,90 m, to jest opcja na nowy pojazd, dobrze wyposażony i tak jak powiedziałem, jego największym atutem tutaj jest układ ABS na przednie i tylnie koło. Także zapraszamy.